Dziękuję pani. Tomek, ja ich przesłucham, dobrze?
Poradzę sobie.
Ty jesteś za blisko sprawy, ja będę bardziej obiektywna.
Posłuchaj, ja jestem całkowicie obiektywny.
Tak? Dobrze, proszę za mną, chodźcie.
Asia, cześć. Dzwonię powiedzieć, że ci świadkowie są już na komendzie. Kinga właśnie zabiera ich na przesłuchanie.
Wspaniale. Niech ten koszmar się wreszcie skończy.
Skończy się, zobaczysz. Dam znać, jak będzie po wszystkim.
No, fajnie, fajnie. Trochę jak na filmach. A dostanę papierosa?
Słucham? Co widziałeś tamtego dnia?
Ta baba popchnęła tą drugą. Normalnie po chamsku zrzuciła ją ze schodów.
Dobrze, w, w jaki sposób?
No popchnęła ją z całej siły. Dobrze, że tylko tak się skończyło, no bo mogła ją zabić.
Dobrze, jesteś pewien, że właśnie to widzieliście?
Tak. Staliśmy blisko i wszystko widzieliśmy.
Dobrze, czyli Joanna Popiel zepchnęła ze schodów Sylwię Witos, tak?
No właśnie to próbuję pani przekazać. Czego pani nie kuma?
Grzeczniej, bo twoi rodzice dowiedzą się, że palisz.
Przepraszam.
Ale to niemożliwe.
Niemożliwe, że oskarżona jest winna, tak? Tomek, czy ty siebie słyszysz?
Nic z tego nie rozumiem. Muszę z nią pogadać.
Żartujesz sobie, nie można informować oskarżonej o wyniku przesłuchania. To jest niezgodne z prawem.
Kinga, to ewidentnie coś nie gra.
Nie gra, bo ta laska jest manipulatorką i oszustką, a ty jesteś super ślepy.